Witam tak szybciutko dzisiaj. Puszczę sobie muzyczkę, bo już późno. Za dwadzieścia pięć pierwsza. W dniu wczorajszym właściwie, bo już nie dzisiejszym, tylko wczorajszym, otrzymałem swój osobisty telefon z gwarancji, który wysłałem do Orange poprzez kolegę. Nie mogłem niestety sam się udać do Kielc. Oddał telefon. Telefon miał problem z zasięgiem. Po prostu raz był, raz go nie było. Problem, nawet jak jeśli był, to problem z połączeniami było, były, nie dało się na ten telefon dodzwonić. Telefon był refabrykowany z Orange, jest na rękojmi, jest jeszcze na gwarancji. Otrzymałem odpowiedź od firmy, że telefon został z, zrestartowany do ustawień fabrycznych. Co jest już samo w sobie, no wiadomo, no takie są procedury. I sekundkę, bo wymienię sobie rękawiczkę, bo akurat robiłem, kończę pracę. No i tak, telefon miał problem z zasięgiem, tak też było zgłoszone. Szybciutko napomknę, jak usterka za chwilę wygląda, to pokażę. Ciężko było tutaj wytłumaczyć i ciężko, podejrzewam, że kolegom było tutaj z serwisu for Mobile, for Mobile, przepraszam, zdiagnozować tą usterkę. I stąd ten mój film, prośba o pochylenie się jeszcze raz nad tematem. No ja tego nie odpuszczę, sam prowadzę serwis kilkanaście lat i jeżeli będę musiał, to zajrzę do niego osobiście i zrobię go. Właściwie nie, zrobię to przez niezależny serwis jakiś tam moich kolegów. No i będę rościł tutaj prawa do zwrotu kosztów, ponieważ jest usterka, a polega ona na tym. I już demonstruję. Wziąłem kilka iPhone'ów, trzy konkretnie mam tylko iPhony, czwartym nagrywam, piąty ma jeszcze mój, moja, moja żona. Usterka wynikła na Wigilii. Dużo mamy w, w rodzinie użytkowników iPhone'ów. No i okazało się, że tylko z moje, u mojej mamy jest problem z telefonem. Jest mi wstyd, bo dodaliśmy jej, przekazaliśmy ten telefon, a usterka polega i już tłumaczę. Proszę bardzo, mam zasięg sieci Play, full zasięg. Telefon mi dzisiaj wrócił z serwisu i wykonałem sobie już kopię, e, przywróciłem kopię, e, bo zrobiłem sobie na komputerze, ale już dałem, przywróciłem na kolejny telefon, który muszę dać jutro mamie, bo przecież coś musi używać, a wiem, że z tym telefonem z powrotem wróci do serwisu, no bo nie jest dobrze, no bo zaraz pokażę, o co chodzi. Yy, tak, no to tak, tutaj pokazuję, że zasięg jest. Można się na niego dodzwonić i tak dalej. Wyjmuję kartę. Kartę sobie przeło-, iPhone'a jedenaście odłożę. Włożę do iPhone'a, na, no, na przykład mam też X S Maxa, na którym jest zrobiona kopia, a wyłączę Wi-Fi, yy, na którym jest zrobiona kopia z tego iPhone'a. Właściwie te same treści są w, w dwóch iPhone'ach, bo już wiem, że będę jutro musiał jej po prostu coś dać. I pokażę, jak on się tutaj zachowuje.
Za chwilę zasięg złapię. Dodam jeszcze, że a z iPhone'em da się oczywiście używać tego iPhone'a X, bo jeżeli jest w domu Wi-Fi włączone i mama ma mm, mama ma po prostu yy, yy, zasięg Wi-Fi, to da się normalnie połączyć przez internet. Jeżeli tylko wyjdzie z domu, zgubi zasięg, koniec. No i proszę bardzo, no jest zasięg full. Oczywiście też można dzwonić. A przełożę do tego iPhone'a X, który dzisiaj, no dzisiaj, no właściwie wczoraj, wrócił mi z serwisu. Właśnie dziwnie to, że te refabrykowane telefony do, do takiego serwisu oddały niezależnego, no ale no tak, taki mają umowę. Oczywiście jeżeli serwis tutaj sobie nie poradzi, będę jeszcze tutaj przekazywał moje nagranie do e, samego punktu Orange, do kierownictwa. No niestety nie mogę tego odpuścić, no bo wiem, że nie jest dobrze i widać, że z tym telefonem jest coś nie tak, a podejrzewam, co jest nie tak. Oczywiście teraz czekamy na zasięg w tym X-ie. Podejrzewam, że nie złapie albo będzie bardzo długo łapał. Problem będzie polegał na tym, że iPhone X, jeżeli jest refabrykowane i były robione tak zwane połówki, to prawdopodobnie albo są problem z połączeniami tutaj samych połówek, z którymi ze wzmacnia-, ze wzmacniaczy z W T R-em najczęściej, samym baseband raczej nie. E, może być też e, problem z samą anteną, co najbardziej tak naprawdę podejrzewam, ponieważ w momencie, kiedy był uszkodzony W T R, chociaż W T R albo antena, któryś z nich, albo połówki, no tak to już obstawiam. Ale to nie ja jestem od tego, żeby diagnozować urządzenie, które jest na gwarancji. Mimo tego, że prowadzę ten serwis kilkanaście lat, no nie jestem super specjalistą od Apple, no ale prowadzę taki malutki serwisik, także mam też szkolenia oczywiście z Apple'a i podejrzewam, co jest uszkodzone. Proszę zobaczyć, telefon do tej pory nie złapał zasięgu, nie złapał i go nie złapie. Jeśli złapie, to i tak będą problemy z połączeniem. I docelowo powiem, że to jest moja karta, akurat to jest karta Playa, ale moja mama mieszka trzydzieści pięć kilometrów od mojej miejscowości, powiedzmy na obrzeżach miastach, no może powiedzieć nie w ścisłym centrum, ale no bardzo blisko centrum i też z tym zasięgiem jest problem cały czas ten sam, dokładnie ten sam i też ma na przykład sieć Play. Telefon jest bez SIM-locka, więc może być wykorzystywany w każdej sieci. Spróbuję zadzwonić na sto dwanaście. On się z numerem alarmowym sto dwanaście nie połączy. Mimo tego, że jest karta włożona. Dlatego koledzy, bardzo bym prosił, koledzy z branży, pochylcie się nad tematem, wymieńcie mi to urządzenie na sprawne, na takie, które będzie się dało używać. Macie takie możliwości, jeżeli sobie nie możecie tego z tym poradzić, odeślijcie to do y, ośrodka badawczego gdzieś tam, w, nie wiem, w Holandii czy w Irlandii, nie wiem, Apple ma, ale zróbcie coś z tym, bo no widać, że telefon jest źle zmontowany.
Prawdopodobnie antena, wzmacniacz lub połówki. No w każdym razie zawsze mogę sobie oczywiście zrobić swapa y, dolnej połówki, ale dlaczego mam to robić sam? Jak coś, zlecę to zewnętrznej firmie, a Wam wyślę fakturę. I no pokażę jeszcze raz. Nie ma zasięgu. Jeśli chodzi o e-mail, jest. Jeśli chodzi o czytanie karty SIM, jak najbardziej czyta. Oczywiście reset ustawień sieciowych czy aktualizacja telefonu. No ja już to robiłem i był zaktualizowany do najnowszej wersji i wy z taką dostaliście. Proszę zobaczyć. Do tej pory nie ma zasięgu. Sieci komórkowa. Play, on złapał zasięg. On oczywiście złapał, to znaczy złapał, on wykrył kartę. Ta karta i fizycznie jest, bo ją wykrywa, ale niestety nie ma sieci. Jeżeli sobie tutaj tą kartę wyjmę, wykrył, że brak karty SIM. Teraz tak, kartę wyjmę, przełożę z powrotem do tego samego, który ma nawet tą samą kopię danych. I jeszcze raz, panowie, ciężko mi to było wyjaśnić, naprawdę nie mam do was pretensji, bo sam, sam tutaj miałbym problem ze zdiagnozowaniem takiej usterki, no ale czasami niestety tak jest, że no nie odnajdziemy jej, a ona jest i trzeba ją w ten sposób udowodnić jak filmem. Czekamy chwilę. Zauważymy na przykład, że proszę, jest zasięg, da się dzwonić. Zauważyłem, że najszybciej zasięg łapie zdecydowanie jedenastka. Aha, jedenastce też wyłączę tutaj Wi-Fi. No i tutaj oczywiście mógłbym zadzwonić. Czyli jeszcze raz odkładam X S Maxa. Wezmę moją, służb-, moją służbową jedenastkę. Naprawdę mógłbym tutaj, mam też w pracy, nie wiem, z, z dziesięć iPhone'ów. Żona również ma, mogę tutaj ich znacznie więcej po-, położyć i no spośród tych wszystkich iPhone'ów tylko ten X refabrykowany, kupiony z Orange, nie będzie łapał zasięgu. Proszę, zasięg jest? Jest. To jeszcze szybciutko wyjmę tą samą kartę, żeby już tutaj no stuprocentowo udowodnić. Moja karta ledwo się trzyma, no ale ja codziennie pracuję w serwisie. Tak naprawdę telefonami zajmuję się od dwudziestu lat, a tak na poważnie w serwisie, no to po serwisem się zajmuję od szesnastu lat. No i lutujemy trochę, trochę takich wymian wyświetlaczy, takich drobnych rzeczy. Również praca pod mikroskopem. Ja nie, dzisiaj już nie jestem w pracy, jestem w domu. W domu również mam serwis.
Oczywiście pewnie pojawi się pytanie, a dlaczego sobie sam tego nie naprawię? A dlaczego miałbym to po prostu tak poważne usterki, tak czasochłonne naprawiać na swój koszt? Proszę. Zasięgu nie ma. Nie mieszkam na zadupiu. Mieszkam, no można powiedzieć, na obrzeżach miasta. W Ostrowcu Świętokrzyskim. Mama pochodzi ze Starachowic, w Starachowicach mieszka, ale gdzie byśmy nie poszli, nawet w Katowicach czy w Chorzowie, proszę Państwa, nie wierzę, że ten problem nie występuje, chyba że macie naprawdę super, nie wiem, jakieś anteny tam, ale proszę zobaczyć. To jest jego zasięg. Czyli podejrzewam, jeżeli byłby uszkodzony baseband czy W T R, był, pojawiałby się problem albo z I M E I-em, nie byłoby I M E I-a, nie można byłoby go aktywować. Inny objaw by był tu. Objaw jest typowo na jakieś fizyczne uszkodzenie anteny albo jej niedokręcenie, czy ona gdzieś tam nie styka, czy jej brak. No ale jeżeli, no ja postaram się oczywiście, jeżeli się nie pochylicie nad tematem, napiszę jeszcze tutaj, przekażę film do Orange i ewentualnie ktoś niezależny, albo ja sam, jeżeli albo razem ze wspólnym na jakimś live'ie zrobimy to na żywo i rozbierzemy urządzenie i zdiagnozujemy i usuniemy pewnie usterkę. Będzie po prostu wstyd. I tyle. Koledzy, bardzo jeszcze raz proszę, zróbcie co trzeba, doprowadźcie ten sprzęt do, do takiej, takiego stanu, żeby się dało go po prostu używać nie tylko na Wi-Fi, no bo oczywiście jeżeli ja sobie teraz włączę Wi-Fi, to podejrzewam, że ja będę mógł sobie na tym Wi-Fi calling zadzwonić. Oczywiście zasięgu zero. Także prośba do four Mobile z Chorzowa, zróbcie co trzeba. E-mail tutaj podaję, dopiero wrócił od Was. Nadal nie działa i nie będzie działać. Reset mu nic nie pomoże tutaj, ustawienia fabryczne, aktualizacja oprogramowania również. Jest to po prostu fizyczna usterka na płycie głównej lub samej anteny. Pozdrawiam i dzięki. Z góry dziękuję.